Wiecie, kiedy wakacje są bezpieczne? Ludzie mówią, że najwięcej wypadków zdarza się w domu, więc nie jest to dobre miejsce na spędzanie wakacji. Dlatego rusz z miejsca, po przygodę, poznawać świat, bawić się. Tylko pamiętaj, że robić to z głową, bo bezpieczne wakacje są tylko w twojej głowie. Uwielbiam podróżować i odkrywać nowe miejsca. Bardzo lubię adrenalinę, a to czasami może być niebezpieczne. Każdy ci powie, że skoki na główkę do wody są niebezpieczne, a ja to robię. Że skoki spadochronowe są niebezpieczne. Też to robię. Uwielbiam skakać i latem, i zimą, ale żeby skakać, trzeba myśleć. Myśleć przed skokiem, a nie po, bo wtedy może być już za późno. Pływanie w miejscach bez ratownika jest niebezpieczne? Tym bardziej na desce? Każdy to wie. Wspinaczka jest niebezpieczna? Przecież w górach giną ludzie. Ale dla mnie to najbezpieczniejszy sport na świecie. Dlatego nie pokazuję Ci ludzi na wózku inwalidzkim, ciała leżącego w kostnicy czy w grobie, krzyży i zniczy przy drodze, bo nie muszę Ci mówić, że jazda po alkoholu jest niebezpieczna, że używki są niebezpieczne. To mówią wszyscy dookoła. Kiedy kończy się lato, słyszysz, ile ludzi zginęło na drogach, ile utonęło po alkoholu, ile spadło w górach. Zapytasz, dlaczego tak się dzieje. Bo nie używają swojej głowy, nie myślą. Pamiętaj, że myślenie nie boli, a bezpieczne wakacje nie muszą być wcale nudne. Wakacje to może być twoja największa przygoda życia. Dopóki masz wakacje, bo potem to będzie tylko zwykły urlop, jak dorośniesz. Więc pamiętaj ruszyć głową na wakacjach i myśleć o konsekwencjach, zanim coś zrobisz. To niby takie proste, a nie każdy o tym pamięta.